Witam serdecznie pokojem Bożym i zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka, w którym będziemy omawiali dekalog. dziesięć Bożych Przykazań, a w nim zajmiemy się przede wszystkim drugim przykazaniem. Zastanowimy się, jak ono brzmi i jakie ma znaczenie dla współczesnego chrześcijanina. Gdy odwiedzimy dowolną świątynię katolicką albo prawosławną, zauważymy w niej liczne wizerunki, malowidła, rzeźby, inne przedmioty, które są obiektem kultu. Z kolei miejsca zgromadzeń protestantów pozbawione są tych elementów. Z czego to wynika? Okazuje się, że wynika to z interpretacji drugiego przykazania dekalogu. Chciałbym, abyśmy na początku odczytali biblijną wersję dekalogu, a następnie zastanowili się, o czym ona mówi. W dwudziestym rozdziale drugiej Księgi Mojżeszowej od czwartego wersetu czytamy takie słowa. Nie czyń sobie podobizny rzeźbionej czegokolwiek, co jest na niebie w górze i na ziemi w dole, i tego, co jest w wodzie pod ziemią. Nie będziesz się im kłaniał i nie będziesz im służył, gdyż ja, Pan Bóg Twój, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze winę ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia tych, którzy mnie nienawidzą, a okazuje łaskę do tysiącznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. Jak się okaże, gdy poznamy cały dekalog, drugie przykazanie jest jednym z najdłuższych przykazań, w którym Bóg szczegółowo wyjaśnia, dlaczego zabronił sporządzania podobizn i wizerunków przedmiotów lub osób i jakie to ma znaczenie dla niego. Spróbujmy zastanowić się nad tym, co możemy znaleźć, jakie treści możemy znaleźć właśnie w tym fragmencie, który odczytałem. Przede wszystkim oczywiście mamy tutaj zakaz czynienia sobie podobizn czegokolwiek, z wyszczególnieniem rzeczy znajdujących się gdzieś tam w górze, na ziemi, czy pod ziemią, czy pod wodą. Jest to dosyć wyraźny i kategoryczny zakaz, który Bóg przekazał swojemu ludowi, jednocześnie wyjaśniając, dlaczego dał to przykazanie. Jak się okazuje, drugie przykazanie dekalogu jest jednym z najdłuższych, w którym Bóg szczegółowo omawia swój zakaz. Mówi wyraźnie, czego zabrania i jednocześnie ostrzega ludzi przed konsekwencjami złamania tego przykazania. Spróbujmy się zastanowić, o czym w szczegółach mówią słowo, mówi Słowo Boże. Bóg mówi przede wszystkim, że nie życzy sobie, aby ludzie czcili jakikolwiek wizerunek, aby wykonywali sobie jakiekolwiek rzeźby, posągi, wyobrażenia, figury i oddawali im cześć. Niestety cała historia ludzkości pełna jest wizerunków i kultów, przedmiotów, obrazów, jak również rzeczy, które są, które były efektem wyobraźni ludzkiej. Dlatego Bóg Izraelowi bardzo wyraźnie i kategorycznie zabrania tego czynić, mówiąc, że to On jest jedynym prawdziwym Bogiem i tylko Jemu należy oddawać cześć. Drugie przykazanie dekalogu oprócz samego przepisu zawiera również bardzo ważną informację. Bóg mówi w nim, że traktuje bardzo osobiście zdradę i przenosi konsekwencje grzechu człowieka na kolejne pokolenia. Myślę, że jest to bardzo poważne ostrzeżenie i jednocześnie wyjaśnienie. Powinno ono ustrzec człowieka przed popełnieniem błędu bałwochwalstwa. Dzieje Izraela są świadectwem, że naród wybrany niestety zapominał o drugim przykazaniu i często łamał je, ponosząc tego bardzo surowe konsekwencje. Ale wracając do treści drugiego przykazania i jego ostatniego fragmentu, zauważymy, że Bóg obiecuje tam błogosławieństwo do tysiącznego pokolenia tym, którzy Go miłują. To jest wspaniała wiadomość dla tych, którzy pozostaną wierni Bożym przykazaniom. Drugie przykazanie wydaje się jasne, logiczne i bardzo wyraziste w swojej treści. Czy zatem jest powszechnie przestrzegane? Niestety nie. Świat chrześcijański jest tutaj bardzo podzielony i w ciągu wieków powstało wiele różnych nauk, które wypaczyły treść drugiego przykazania. Okazuje się, że gdy spojrzymy do tak zwanej katechizmowej wersji dekalogu, nie znajdziemy tam w ogóle przykazania o zakazie sporządzania i czci wizerunków czegokolwiek. Brak tego przykazania jest wymownym świadectwem tego, że w ciągu historii chrześcijaństwa zdarzyło się coś niezwykle poważnego. Spróbujmy zastanowić się, co to było. Izraelici po wejściu do ziemi obiecanej nie byli wierni Bożym przykazaniom. Bardzo szybko ich obiektem kultu stał się nie tylko jedyny prawdziwy Bóg, którego oczywiście czcili, ale pojawiły się też inne kulty, inni bogowie, z nimi również posągi, wizerunki i przedmioty. Historia Izraela i ich wędrówkę przez pustynię Mówi między innymi o tym, że kiedy zbuntowali się przeciwko Bogu, Bóg zesłał na nich jadowite węże, które ich kąsały. Kiedy uświadomili sobie swój błąd i prosili Boga o ratunek, Bóg kazał Mojżeszowi wykonać miedzianego węża i umieścić go na podwyższeniu. Każdy, kto spojrzał na tego miedzianego węża, został uzdrowiony. To jeden z wielu epizodów historii Izraela, ale mający znaczenie dla naszego dzisiejszego rozważania. W trzecim roku panowania Ozeasza, syna Eli, króla izraelskiego, objął władzę królewską Hiskiasz, syn Achaza, króla judzkiego. Miał dwadzieścia pięć lat, gdy objął władzę królewską, a dwadzieścia dziewięć lat panował w Jeruzalemie. Matka jego nazywała się Abi, a była córką Zachariasza. Czynił on to, co prawe w oczach Pana, wszystko tak, jak czynił Dawid, jego praojciec. To on zniósł świątynki na wyżynach, potrzaskał słupy i rozkruszył węża miedzianego, którego sporządził Mojżesz. Do tego bowiem czasu synowie izraelscy spalali mu kadzidło, nazywając go Nehusztan. Widzimy zatem, że przedmiot, czyli ten wąż miedziany, przetrwał w Izraelu bardzo długo. Od czasu wędrówki po pustyni przez wiele lat był uważany za szczególny przedmiot i czczony, jak czytaliśmy, spalano mu kadzidła. Niemniej jednak zauważmy, że Hiskiasz, który był reformatorem i szczególnie wiernym Bogu królem, postanowił zniszczyć ten przedmiot, gdyż to Bogu i jedynie Jemu należało oddawać cześć. To jest, myślę, bardzo ważna informacja i argument dla nas, abyśmy pamiętali, że Bóg nigdy nie tolerował kultu czegokolwiek poza Nim samym. Historia Izraela niestety pełna jest epizodów, w których mówi o mm, złych praktykach narodu wybranego i jego niewierności. Okazuje się, że ludy, które zamieszkiwały okoliczne tereny, bardzo często wpływały na zachowania religijne Izraelitów i ci, zamiast pamiętać o Bożych przykazaniach, bardzo często tworzyli dodatkowe kulty bogów, ludów, które znajdowały się wokół nich. Tak było przez wszystkie wieki, aż do samego końca panowania królów judzkich, gdy król Nabuchodonozor zdobył Jerozolimę i zniszczył miasto i świątynię. Zanim jednak dokonało się dzieło zniszczenia, osądzenia Izraela i uprowadzenia do Babilonu, wcześniej Panował król, który postanowił dokonać reformy religijnej. Chciałbym zainteresować Was postacią Jozjasza, króla judzkiego, który jako bardzo młody chłopczyk rozpoczął panowanie w Królestwie Judzkim i panował przez ponad dwadzieścia lat. Po około osiemnastu latach swojego panowania postanowił wyremontować świątynię Pana. W tym celu przez dłuższy czas zbierano datki od ludu i zbierano je w jednym miejscu i złożono w skarbcu świątyni. Po tym czasie postanowiono wyciągnąć wszystkie te kosztowności czy pieniądze i przeznaczyć na prace remontowo-budowlane. Wtedy właśnie okazało się, że podczas opróżniania skarbca na dnie tego skarbca znajdowała się Księga Bożego Zakonu. Jest to niezwykła historia mówiąca o tym, że Księga Prawa Bożego została zupełnie zapomniana w tamtych czasach. I właśnie w momencie, kiedy rozpoczynano remont, kiedy porządkowano rzeczy i wyciągano pieniądze przeznaczone na prace budowlane, znaleziono zwój Prawa Bożego i przyniesiono do króla. Przeczytajmy odpowiedni fragment. W drugiej Księdze Królewskiej, w dwudziestym drugim rozdziale od wersetu ósmego czytamy takie słowa. Wtedy arcykapłan Hilkiasz rzekł do sekretarza Szafana: Znalazłem w świątyni Pana Księgę Zakonu. I wręczył Hilkiasz księgę Szafanowi, który ją przeczytał. Następnie sekretarz Szafan udał się do króla i zdał sprawę królowi, powiadając: Słudzy twoi wysypali pieniądze, jakie się znajdowały w świątyni, i wręczyli je kierownikom robót mającym nadzór nad świątynią. Po czym sekretarz Szafan doniósł królowi następującą rzecz. Kapłan Hilkiasz wręczył mi księgę. I Szafan odczytał ją przed królem. Gdy tedy król usłyszał treść tej księgi, rozdarł swoje szaty. Prawdopodobnie król nie znał prawa, prawdopodobnie nie widział wcześniej księgi zakonu i musi to świadczyć o tym, że jego królestwo, jego panowanie, a także czasy, w których rządził, niestety nacechowane były brakiem poszanowania Bożego prawa. Kiedy jednak król odkrył prawdę, kiedy przeczytał Bożą Księgę, wszystko postanowił zmienić. Król Jozjasz był niezwykłą postacią. W bardzo odważny sposób usunął kult obcych bogów, który rozprzestrzenił się bardzo szeroko na terenie nie tylko północnego państwa Izraela, ale również Judy. Król Jozjasz jest przykładem człowieka, który dokonał głębokich reform pod wpływem usłyszanego Słowa Bożego, zapisanego właśnie w Księdze Prawa. Myślę, że jest to ważny wątek i ważna historia dla wszystkich tych, którzy Zastanawiają się, co mają uczynić w swoim życiu. Kiedy poznajemy Słowo Boże, te dylematy pojawiają się i pytania, które sobie stawiamy, muszą nas niepokoić albo wymagają po prostu odpowiedzi, a czasami najczęściej podejmowania odważnych decyzji. Drugie przykazanie dekalogu i oddawanie czci obrazom, innym osobom czy wizerunkom jest dzisiaj bardzo aktualne. Całe chrześcijaństwo pełne jest właśnie tego typu kultów. Zadajmy sobie więc teraz pytanie, czy Bóg akceptuje ten kult, tę formę pobożności, a jeżeli nie, to co powinniśmy uczynić? Przeczytajmy najpierw fragment zapisany w Dziejach Apostolskich, który będzie dobrą ilustracją do tego, co pragnę powiedzieć. Dzieje Apostolskie, rozdział dziewiętnasty, od dwudziestego trzeciego wersetu. W owym czasie powstała niemała wrzawa z powodu drogi pańskiej, albowiem pewien złotnik imieniem, imieniem Demetriusz, który wyrabiał srebrne świątynki Artemidy i zapewniał rzemieślnikom niemały zarobek, zebrał ich oraz robotników podobnego rzemiosła i rzekł: Mężowie, wiecie, że z tego rzemiosła mamy nasz dobrobyt. Widzicie też i słyszycie, że ten Paweł nie tylko w Efezie, lecz nieomal w całej Azji namówił i zjednał sobie wiele ludzi, mówiąc, że nie są bogami ci, którzy są rękami zrobieni. Zagraża nam tedy niebezpieczeństwo, że nie tylko nasz zawód pójdzie w poniewierkę, lecz również świątynia wielkiej bogini Artemidy będzie poczytana za nic i że ta, którą czci cała Azja i świat cały, może być odarta z majestatu. A gdy to usłyszeli, unieśli się gniewem i krzyczeli, mówiąc: wielka jest Artemida Efeska. I napełniło się miasto wrzawą i ruszyli gromadnie do teatru, porwawszy ze sobą Gajusa i Arystarcha, Macedończyków, towarzyszów Pawła. Historia z Dziejów Apostolskich opisuje najpierw działanie Pawła, który idąc w różne strony, między innymi Azji Mniejszej, głosił Chrystusa, głosił Pana Jezusa, który jest Zbawicielem ludzi. Oczywiście spotykał po drodze wyznawców wielu religii i trafiał do miejsc, które naznaczone były kultem obcych bogów. Jednym z takich miejsc był Efes. Jak przeczytaliśmy, <clears throat> religia chrześcijańska i wyznawcy jedynego prawdziwego Boga oraz Pana Jezusa Chrystusa stali się zagrożeniem dla rzemieślników i przedstawicieli kultu Artemidy Efeskiej, zwłaszcza w Efezie, w której znajdowała się świątynia. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że rzemieślnicy oraz ci, którzy żyli z handlu figurkami Artemidy, poczuli się zagrożeni, gdyż coraz więcej ludzi odrzucało ten kult, pozbywało się tego, co jest bezużyteczne i nie ma żadnej mocy. Jednocześnie oddawała, oddawało swoje życie Bogu i Panu Jezusowi Chrystusowi. Czy można się zatem dziwić, że ludzie ci naprawdę poczuli się zagrożeni i postanowili działać? W pierwotnym chrześcijaństwie, chrześcijaństwie, które głosił apostoł Paweł i wierze w jedynego prawdziwego Boga oraz Pana Jezusa Chrystusa, nie było miejsca na wizerunki, na rzeźby, na przedmioty, które mogłyby być obiektem kultu. Zauważmy, że gdyby Paweł wyznawał podobne zasady, jak wyznają chrześcijanie współcześnie, zaproponowałby rzemieślnikom, aby wykonywali zamiast Artemidy figurki na przykład Pana Jezusa czy innych osób. Tak się jednak nie stało. Z pewnością apostoł Paweł był daleki od tego typu pomysłów. Drugie przykazanie dekalogu jest jasne i nie budzi naszej wątpliwości. Jak to się zatem stało, że wielowiekowa historia chrześcijaństwa pełna jest kultów, wizerunków i obrazów czy rzeźb? A zatem ze Słowa Bożego bardzo wyraźnie wynika, że Bóg nie toleruje kultu wizerunków i obrazów. Gniewał się na swój lud, kiedy ten łamał ten przepis. Jednocześnie król, władca, który postanowił dokonać reformy religijnej i usunął ze świątyni obcych bogów, był niezwykłą postacią i podobał się Bogu. Kiedy w Nowym Testamencie apostoł Paweł, będąc w Efezie, spotkał się z kultem Artemidy Efeskiej, nie zaproponował rzemieślnikom oraz wytwórcom figurek bądź wizerunków z prostej zmiany na wizerunek Chrystusa. Dowodzi to jednoznacznie tego, że biblijny chrześcijanin powinien bardzo poważnie zastanowić się, czy może posiadać w swoim otoczeniu przedmioty, do których się modli, czy którym oddaje cześć. A zatem każdy chrześcijanin, który sięga po Słowo Boże, prawdopodobnie natknie się na zapis mówiący o dziesięciu Bożych przykazaniach. Drugie przykazanie dekalogu mówi, że Bóg bardzo surowo zabronił wykonywania i czczenia jakiegokolwiek wizerunku. Jest to bardzo mm, poważny zakaz i pozwólcie, że użyję jeszcze jednego argumentu i tekstu, który potwierdza kategoryczność tego zakazu. Fragment z piątej Księgi Mojżeszowej z czwartego rozdziału od piętnastego wersetu Mówi tak. Strzeżcie usilnie dusz waszych, gdyż nie widzieliście żadnej postaci, gdy Pan mówił do was na Horebie pośród ognia, abyście nie popełnili grzechu i nie sporządzili sobie podobizny rzeźbionej, czy to w kształcie mężczyzny, czy kobiety, czy w kształcie jakiegokolwiek zwierzęcia, które jest na ziemi, czy w kształcie jakiegokolwiek skrzydła, skrzydlatego ptaka, który lata pod niebem. Wszyscy ci, którzy szukają Boga, którzy zastanawiają się, jakim jest, z pewnością sięgną do Bożego Słowa. Najprawdopodobniej natkną się tam na drugie przykazanie dekalogu, w którym Bóg mówi o tym, że nie życzy sobie, aby porównywać Go z jakimkolwiek wizerunkiem czy przedmiotem. Bóg pragnie, aby czcić Go w duchu i w prawdzie, nie oddawać cześć, czci przedmiotom, ale jedynemu prawdziwemu Bogu. Obiecuje przy tym obfite błogosławieństwo dla wszystkich tych, którzy Go poszukują. Dlatego życzę Wam wszystkim, którzy poszukujecie Boga, którzy pragniecie oddawać Mu cześć właśnie w duchu i w prawdzie, aby Jego prawo zostało wypisane na naszych sercach, aby ono było jasne dla nas i abyśmy potrafili wybrać pomiędzy tym, co Bogu się podoba, a tym, co jest Mu przeciwne. Niech nam właśnie w tym Bóg dopomoże. Amen.